Tak, o, wreszcie możemy nosić kolczo w pełni i nas to nie spowalnia. No, teraz już możemy wytrzymać więcej obrażeń bez zachwiania. Tutaj szybko przebiec. Oj. Dobra. Tutaj wyczyszczę te domy, bo nie wiem, może stąd przyjdą czy coś. Wolę być jednak pewny, walcząc z czarnym rycerzem. Tylko tych rzucających u góry nie będę zdejmował, bo oni tam stamtąd się nie ruszają w ogóle. I sru. A jak widzicie, do backstaba było prawie dwukrotnie, <laughs> były prawie dwukrotnie większe obrażenia. Więc warto. A już najbardziej warto przy PvP się zasadzić na kogoś od tyłu. No i oczywiście w PvP. Tak samo jak zasadzić się na kogoś od tyłu. Dobra, to było słabe. Tak samo trzeba pilnować swojego tyłka. Oj. No i dokładnie między. No, czemu mi tak kiepsko idzie? Zaraz zginę i będzie pośmiewisko. No. No. Teraz jeszcze ten jeden zbiegnie z góry, tutaj po schodach. Warto o nim pamiętać. No. I tu mamy pana Czarnego Rycerza. Teraz nie będziemy tutaj walczyć, tylko wyciągniemy go gdzieś dalej. Biec, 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 biec. Dobra, tutaj mamy sporo miejsca do walki. O, no chwila ta walka zajmie. <laughs> Raz, dwa i trzy.
No, no atakuj. Atakuj. Nie będę cię po tarczy walił. No! To zabolało. I niestety u nich trzeba uważać z podchodzeniem ich od tyłu, bo momentalnie oni się obracają. Dobra, jeszcze dwa ciosy. Jo, jeszcze jednak trzy. Dwa i trzy. I my atakujemy i mówimy panu do widzenia. Daliśmy odłamek tytanitu. Ej, nic więcej z niego nie wypadło? Myślałem, że kosa z niego wypadnie. Bardzo fajny mieczyk z niego wypadał. Nie tak fajny jak ten, który noszę, ale też bardzo stylowy. Tutaj mieliśmy pierścień. Blue Tearstone Ring. On chyba podnosił... O Boże, my nic tu nie mamy. Podnosił obronę, kiedy mamy bardzo mało HP. To się nam może przydać. Przecież ja się zawsze pilnuję. I nigdy nie mam naprawdę mało HP, ale przydaje się. Naprawdę się przydaje. Przydaje się też pierścień, który nam daje bonus do ataku, kiedy my mamy mało HP. Dobra, do tego jeszcze klucza nie mamy. To był Key to the Basement. On był chyba dostępny w lesie. Ale przejdziemy tędy. Zaraz zobaczymy. No najpierw się ich pozbędę, bo żeby do mnie nie strzelali, a poza tym to są dodatkowe dusze. Dodatkowe dusze zawsze są przydatne. Pobiegniemy dalej. Pobiegniemy na most. I pewnie zauważyliście, jak się wchodzi na most, na którym jest smok, to po obu stronach wejścia na ten most były drzwi. Z czego z jednych my wychodzimy zaraz, a drugie były zamknięte. Chyba nie próbowałem ich otworzyć. I teraz tak, do tego służył basement key.
I teraz zejdziemy do podziemi. W sumie do piwnicy. Tak naprawdę jest dolna część Undeadburga. Ale tutaj schodkami jest tak zwany skrót. Otworzymy go sobie. Te drzwi są tak średnio przemyślane, bo w tym momencie można się nieźle spiżyć. Ja postaram się nie spaść. W tą stronę, w tą stronę. Teraz uwaga na psy. Są 3 albo nawet 4 psy, które po ugryzieniu wywołują krwawienie.
Somebody! Please let me out of here. Somebody! Anybody! Help me! Unlock the door! Damn, I'm finished. How did this ever happen?
Dało się otworzyć? Tak, dało się otworzyć. To jest pan, który sprzedaje czary.
Brilliant. You opened the door for me. Thank you. I'm saved. I thought I might never escape. I am Griggs of Vinheim, a sorcerer of the school. I am much obliged for your assistance. Thanks to you, I may now resume my travels.
I jego później możemy spotkać w Firelink Shrine.
Oh, hello. I'm fine. I will rest a while, then return to Firelink Shrine. I have my sorcery, and I will be more cautious next time. Besides, I have an important task at hand.
<laughs> Tak, musi odnaleźć pana Big Hat Logana. Ale oczywiście na końcu okazuje się, że i tak my go odnajdujemy, więc <laughs> jest trochę śmiesznie. Ci też są upierdliwi. Jak zaczynają machać tą pochodnią. Ups. Coś tam pompuczałeś na mnie, typie. O, więcej pan. Jeszcze raz. Będzie obu, jest obu. I tutaj było chyba człowieczeństwo tylko, z tego co pamiętam. Aj, coś mi się gra przycięła. Tak, jeszcze podwójne człowieczeństwo. I tutaj na tej ulicy dalej są, nazwijmy to pułapki. Czyli idziemy sobie, idziemy.
I nagle otwierają się drzwi i wypadają asasyni, rzucający nożami i tnący kosami. Ale są szybcy. Faktycznie w grupie mogą być... O, w ogóle staminy nie miałem. W grupie mogą być mocni, ale tak sam na sam to są strasznie słabi. Tylko trzeba uważać, żeby faktycznie nie obrywać, bo jak się dostaniemy krwawienie, to odejmuje nam 3/4 życia czy coś takiego i najczęściej kończy się to śmiercią. Jeszcze nie opowiadałem o tych systemach. Jak widzieliście, pojawił się na dole taki mały paseczek z ikonką. Ta ikonka akurat odpowiadała za krwawienie. O, zapomniałem splądrować tych domów. Odpowiada za krwawienie i jeżeli ten pasek dojdzie do końca, to wtedy dostajemy ten tak zwany efekt krwawienia. Pokazuje się na cały ekran wielki czerwony napis Blood Loss. W sensie, że tracimy krew. I właśnie wtedy nam zabiera większość życia. Jeżeli mamy faktycznie małą ilość życia w danym momencie, to giniemy. Niestety. I tu jest kolejna pułapka. Nie licząc jeszcze psów, które chyba zaczną biec. Nie, nie zaczęły biec. To dobrze, przynajmniej tyle. Łop, hop, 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 hop. Ała. Dobra. I jest porządnie. Czy ten koleś? O, są psy. Są psy. Jeszcze gdzieś powinien być drugi piesek. No chodź, psiaku. Aż jakieś zgniłe, obrzydliwe to jest. To jest śmieszne, że czasem nasza broń się odbija i tak zdaje obrażenia. O, to jest pan w apteczce. Też tylko duszę. Tutaj w drzwiach był. O, bardzo fajna, lekka zbroja. Tylko że ja akurat idę w ciężkie zbroje, to ona jest dla mnie mało użyteczna. Tam, za tą mgłą, jest przeciwnik, znaczy przeciwnik, jest boss, który jest dość upierdliwy i teraz tak na raz nie będę do niego szedł, tylko sobie odblokuję przejście. Be wary of enemy, a czyli ta podpowiedź jest lepsza. Be wary of left, bo na lewo mamy pana ukrytego, który czyhał, żeby nas zajść od tyłu. Nie zdążył się odturlać.
Jeszcze raz. Nie pije się tak w środku walki. No, tam jest wejście do głębin. Tu jest dusza. To jest wejście do głębin, ale niestety tamten boss, o którym przed chwilą wspomniałem, ma do tego klucz. Więc nie możemy niestety przejść na razie. Ale pójdziemy sobie. Otworzymy skrót. A, już pamiętam, który to był skrót. Ten pan nie stanowi żadnego wyzwania. Ani nie daje nam wcale dużo dusz. Ops, nie tutaj. Tak, jest sprzedawca naprzód, przed nami.
You still have your senses about you. Then why won't you buy some of my moss? I need your souls. <laughs>
<laughs> Tak, większość osób tutaj to są jacyś wariaci. Ona sprzedaje właśnie mchy, które redukują krwawienie. Znaczy to jest build up. To leczy trucizny i redukuje nadbudowane trucizny, a to leczy i trucizny, i toksyny. To jeszcze jest no, zatruty nóż do rzucania i takie inne rzeczy, które nam na razie nie są potrzebne i nie muszę ich omawiać. O, jeszcze strzały fajne. Ale nic od niej nie potrzebujemy. I ona wtedy nas wyzywa, ale spoko. <laughs> I pewnie pamiętacie ten tunel, bo nim dochodzimy do Undeadberga i tędy możemy dojść do Firelink Shrine. Więc mamy bardzo ładny skrót do tamtego bossa. Tutaj należy uważać. I jak mówiłem wcześniej, uważać z zaznaczaniem wrogów, bo może się to niedobrze skończyć. Dobra. To był jeszcze jeden. Podejdziemy dalej. O, jak widzicie, tu jest nasz kolega.
Oh, hello. I regret meeting you under such compromising circumstances. At least we both made it back unscathed.
Przepraszam, musiałem się napić.
Oh, hello. Terrific to see us both in one piece. And pray that you never go hollow.
Czemu on jeszcze nie chce z nami? A, wiem czemu, przecież nie mam inteligencji nawet 10, więc on w ogóle nie będzie nawet chciał nam sprzedać czegokolwiek. Ale teraz zamiast pójść na tamtego bossa i do głębin, przejdziemy się do lasu. Mówiłem wam wcześniej o motylku, pewnie wspominałem coś. I przejdziemy się zabić motylka i pokażę wam kilka fajnych rzeczy tam. Jeden fajny sekret. Dobra, nie mogę patrzeć na jego twarz. I zdobędziemy bardzo fajną zbroję. Przejdziemy jeszcze koło kowala. Może coś sobie ulepszymy. I od tyłu. Tamten się nawet nie zainteresował, to idziemy sobie. Czy my mamy czym ulepszyć te bronie? Aj, nie to. O, mamy dwa. To chyba możemy na plus 3. Z tego co pamiętam, mamy plus 2 broń tylko. To możemy na plus 3 sobie ulepszyć broń.
Well, hello again. You seem to be need anything.
A, wam mówiłem o płomieniu, już pamiętam. Pierwszy płomień do modyfikacji broni będzie za motylkiem w lesie. Tam pójdziemy. O, naprawimy sobie jeszcze wszystko. Nie chcemy, żeby nam się popsuło. Ulepszmy broń. No i w sumie nic nie możemy zrobić.
Don't get yourself killed.
Jeszcze podniesiemy sobie poziom. Żywotność, żywotność, żywotność. Tak, żywotność. Żywotność nam się przyda.